Hej, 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 kochane dzieciaki. Dzisiaj przeczytam wam bajeczkę bardzo mądrą. Będzie to bajeczka o mądrej królowej pszczół. Tę bajeczkę napisał Rafał Wieliczko. A znajduje się ona właśnie w takiej super książeczce pod tytułem Tuż pod moim nosem. W książeczce tej zawarte są bajki psychoedukacyjne dla dzieci właśnie w takim wieku jak wy, czyli dla przedszkolaków, a także i dzieci ze szkoły. Kochani, na pewno jesteście ciekawi, o czym wam się będę opowiadać. Wszystko będzie się rozgrywać w królestwie pszczół. Czyli gdzie? W ulu. Usiądźcie już wygodnie. Zaczynamy. O mądrej królowej pszczół. Był sobie ul. Ul stał pośrodku przepięknego sadu, tuż pod jedną z wielu olbrzymich jabłoni. A w ulu, jak to w ulu, mieszkało bardzo, bardzo dużo pszczół. Było ich całe mnóstwo. Popatrzcie, i tu, i tu, i tu, i tu. I jak to zwykle, pszczoły były bardzo, bardzo pracowite. Latały przez cały dzień. Od ula do ula, z kwiatka na kwiatek. Zapylały kwiatki, zbierały pyłek, produkowały miód i czasami nawet odpoczywały po takim pracowitym dniu. Każdego dnia uwijały się jak w ukropie, brzęcząc radośnie bzz, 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 krążyły wszędzie wokół drzew, traw i kwiatów. Praca wypełniała im całe dnie. Stąd właśnie wzięło się powiedzenie, że pszczółki są pracowite. Jak o kimś chcemy powiedzieć, kto bardzo, bardzo ciężko pracuje, to mówimy pracowity jak pszczółka. Pszczoły doskonale znały swoje role w ulu. Były takie, które latały po pyłek, ale były takie, które tylko zapylały kwiatki. Bzz, bzz.
Inne z kolei produkowały miód w ulu. Jeszcze kolejne pilnowały ula, żeby nikt nie przeszkadzał pszczółkom, jak robią miód. Każda z nich znała swoje miejsce i od rana do wieczora wykonywała swoje obowiązki. Jednak oprócz tych pszczółek była w ulu też inna grupa pszczółek. Uuu, ciekawe, co to były za pszczółki. Ojej, to były pszczółki, które z różnych powodów nie mogły latać, tak jak inne. Nie mogły też zapylać, bo brakowało im albo skrzydełek, albo nóżek. Niektóre nic nie widziały, niektóre nic nie czuły, bo miały niewykształcone czułki, a jeszcze inne nic nie rozumiały, co się do nich mówi. Siedziały tylko sobie w kąciku ula i mówiły coś do siebie, albo tylko po całych dniach uśmiechały się i patrzyły sobie w dal. Nic nie robią. Przez cały dzień tak mówiły o nich inne pszczółki, które bardzo się denerwowały. Nie podobało im się to, że jest taka grupa pszczółek, które tylko sobie leżą i nic nie robią. Mówiły na nią te inne. Nic nie robią przez cały dzień. Obruszały się zdrowe pszczółki. Musimy pracować za nie. Nie tylko robić my, ale jeszcze wszystko robić to, co one powinny robić. To darmozjady, niepotrzebne nam w ulu. I chociaż mówiły to po cichu, to te pszczółki niepełnosprawne, którym brakowało nóżek, skrzydełek, które nic nie rozumiały, które czasami nic nie czuły, było im bardzo, bardzo przykro i smutno. Czasami nawet sobie popłakiwały. To przecież nie była ich wina, że urodziły się takie, a nie inne. Nikt nas nie rozumie, mówiły do siebie. To przykre.
Jednak w ulu był ktoś, kto nie pozostał obojętny na taką sytuację. Królowa pszczół była bardzo mądra. Widziała, co się dzieje w ulu. Wiedziała o tym, że pracujące pszczółki, te pełnosprawne, oburzają się na te inne. I jako królowa musiała coś z tym zrobić. Musiała ten problem rozwiązać. Domyślała się bowiem, że z tego powodu tym drugim pszczółkom jest bardzo przykro, smutno i źle, a tak nie może być w ulu. Przecież to jest jedna rodzina. Długo nad tym myślała. Zastanawiała się, mm, co to by zrobić, co to, jak sobie z tym poradzę. Aż wreszcie wymyśliła. Pewnego dnia bzz, wybrała się ze swoim orszakiem do tej części ula, gdzie przebywały pszczółki, które nie pracowały. Pamiętacie dlaczego? Bo były niepełnosprawne. Bardzo się zdziwiły pszczółki, bo nigdy królowa ich nie odwiedzała. Raczej zaglądała do tych, które tak pięknie pracowały, ale za to ucieszyły się bardzo. Królowa popatrzyła na nie dokładnie, powoli, spoglądając na każdą z nich i patrząc, co im brakuje. Mm, zmartwiła się nawet. Nie jesteście tutaj szczęśliwe, widzę, prawda? Spytała, patrząc na ich smutne minki. Nie, królowo, jakże możemy być szczęśliwe, skoro te zdrowe pszczółki cały czas się z nas wyśmiewają. Mówią, że jesteśmy inne, że jesteśmy darmozjadami, że nic nie robimy, tylko leniuchujemy. Ale przecież to nie nasza wina. Siedzimy tu całymi dniami, nic nie robiąc. Nie możemy nic robić. Jesteśmy chore, a inne pszczoły się z nas wyśmiewają albo dokuczają. Każdy w ulu powinien być pracowity, a gdy tak nie jest, to wytykają go palcami. To jest przykre. To jest bardzo przykre, królowo. Jest nam bardzo, bardzo smutno.
Rozumiem, powiedziała królowa, uśmiechając się ciepło do pszczółek. Ale mam dla was propozycję. Bzz, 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 bzz. Pszczółki zabrzęczały ciekawie, poruszając się z niespo- niespokojnie i z niecierpliwością, wyciągając swoje czułki w stronę królowej. Będziecie od dzisiaj pracować. To oczywiste, że nie możecie latać jak inne, zbierać pyłku, produkować miodu, ale możecie robić coś innego. Możecie na przykład pracować przy takich zajęciach, z którymi sobie poradzicie. Wy, pokazała królowa na pszczółki bez skrzydełek albo bez jednej nóżki czy rączki, możecie uczyć małe pszczółki, jak żyć w ulu. Uczyć tak jak w przedszkolu. Te, które źle słyszą lub źle widzą, popracują przy smakowaniu miodu i ocenianiu, czy się nadaje. A te, które trochę gorzej rozumieją, co się do nich mówi, niech spędzają cały czas przy lepieniu wosku. To nie jest trudne zajęcie. Dzięki temu wszystkie zdrowe pszczoły już nie będą wam wypominać, że pracują za siebie i za was. A jeśli, a jeśli za, zająknęła się jedna z pszczół, a jeśli nadal z nas się śmiać będą i nam dokuczać? Wtedy będą mieć ze mną do czynienia, zawołała królowa. Nikt nie ma prawa wam dokuczać tylko dlatego, że jesteście trochę inne. I ja na to nie pozwolę. Dziękujemy, dziękujemy ci, królowo, cicho powiedziała następna pszczółka, ocierając łzy spod oka. Będziemy pracować najlepiej, jak tylko umiemy. Następnego dnia wszystkie pszczoły w ulu wzięły się do pracy. Każda z nich z zapałem wykonywała przydzielone jej zadania. Jedne pilnowały, drugie pszczółki co robiły? Smakowały miodek, czy jest dobry. A pszczoły, które dotąd wyśmiewały się, z tych innych pszczółek i dokuczały im, nagle zobaczyły, że tamte mogą również pracować i być pożyteczne tak jak one. Mm, zrobiło się im wstyd, mm, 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 że tak wcześniej brzydko zachowały się wobec nich. Przeprosiły wszystkie pszczółki i obiecały królowej, że już więcej tak robić nie będą. Nie było już mowy o tym, by ktoś na, kogoś nazwać darmozjadem albo niepotrzebnym. Dzięki działaniom mądrej królowej pszczół wszyscy znowu stanowili wspaniałą, piękną i szczęśliwą rodzinę w ulu. Rodzinę, które, rodzinę, w której każdy jest ważny, doceniany, potrzebny, uśmiechnięty i zadowolony. Kochane dzieciaki, takie dzieci jak te pszczółki mogą też się zdarzyć wśród nas. I w przedszkolu, i w domu, i w szkole. Bywają dzieci, które jeżdżą na wózku inwalidzkim. Są dzieci, które nie mają na przykład rączek, nie mają nogi. Są dzieci, które nie dowidzą, nie, nie dosłyszą. Ale są też takie dzieci, które mają problemy z nauką. I kochani, nie powinniśmy się z niej wyśmiewać. Słyszałyście, co zarządziła królowa? Królowa pszczół powiedziała, że każdy, bez względu na to, czy jest pełnosprawny, czy nie, jest ważny w życiu, jest bardzo potrzebny. Ma na pewno jakieś swoje talenty, z którymi może za- zadziwić też innych. Kochani, czasami zastanówmy się. Może widzimy, że ktoś inny się wyśmiewa z kogoś. Reagujmy na to. Nie pozwólmy, by ktokolwiek był obiektem kpin, dogadywania i wyśmiewania. Niepełnosprawność nie jest już tematem tabu. Można, a nawet trzeba o niej mówić, by uświadomić młodym pokoleniom, jak ważna jest akceptacja, zrozumienie i niesienie pomocy tym, z którymi los nie obszedł się łaskawie.
Jest to zadanie dla nas wszystkich, bo takich dzieci jest coraz więcej wśród nas. A tolerancji najlepiej uczyć od najmłodszych lat. I trzymajmy się tej zasady. Pamiętajmy o tym, że takie dzieci są wśród nas i warto się z nimi nawet zaprzyjaźnić i zaopiekować. Hej, hej!